Czuję się jak w tym takim filmiku, gdzie dziewczyna tak przychodzi i mówi hej, how you doing? Bo tak dawno mnie tutaj nie było. Ale żyję. Trochę się chyba pozmieniało w tle. Na pewno tu macie piękną, dużą monsterę, która właśnie wchodzi, bo nie wiem, jak inaczej tego nagrać. Ale jeszcze moment dla tej pięknej monstery. No to jest genialna. Się aż odzwyczaiłam od nagrywania i jest mi dziwnie i wstydzę się przy tobie. Wiecie co? Mam nowy trzymak na telefon w aucie. Jest w ogóle genialny, bo jest jeszcze na takie trzymadełko, nie dość, że jest po tej stronie i świetnie mi widać telefon, to jeszcze ma świetne trzymadełko na telefon, bo ma takie, na ten magnes taki, że mi się telefon po prostu trzyma, więc w ogóle jest genialne i się świetnie trzyma, bo moje ostatnie już było w opłakanym stanie i aż szkoda po prostu nie wykorzystać tego do gadania do telefonu. Stąd. Dziwnie się jeździ do pracy, do biura, ale fajnie, naprawdę czuję, że mnie to ładuje tak. I w ogóle jest swoją drogą kolejny już dzień, kiedy próbuję złożyć tego vloga i nagrać coś do niego, ale liczę na to, że dzisiaj jest finalne, pogadamy sobie, mamy jakiś plan na ten dzień, więc myślę, że da się to jakoś fajnie zrobić. Z nowości, jakie się w moim życiu podziały, to fakt, że chodzę teraz do biura, do pracy i potrzebuję biurowych ubrań. Uuu, mają kieszenie. O fuj! Luna się wytrzepała i albo śliną dostałam po nodze, albo smarkiem. Natomiast właśnie przez to, że chodzę do biura, potrzebuję biurowych rzeczy i jestem na etapie uczenia się, co zakładać do biura, ale bardzo dużo frajdy mi to sprawia. I jako że ja bardzo lubię taki elegancki styl, to jest to dla mnie ekstra, bo mam w końcu gdzie się tak ubierać. I ma kieszenie. Bardzo marynarsko mi się kojarzy też przez to i przez to, że to jest krata niebieska. Ale w sumie jestem córką kapitana. No, fakt, że pracuję w innym miejscu i muszę teraz się tak ubierać, to jest też fakt związany z tym, że rzuciłam poprzednią pracę. Więc powiedziałabym, że całkiem przewrotnie w moim życiu się podziało. No i przez to, że ta zmiana pracy trwała tak naprawdę 3 dni. No ta już niestety nie ma kieszeni. Ale cały czas się obawiam o to, że mam za młodą twarz do noszenia dorosłych ciuchów. I zobaczcie, jak fajnie to już wygląda. I musiałabym sobie chyba przysiąść i obejrzeć ostatniego vloga, jakiego nagrywałam, bo ja nawet nie wiem, co się zmieniło i na czym stanęliśmy i co ja wam mogę nowego powiedzieć i czuję się bardzo niezręcznie. Ale na razie to lecimy do Ikei. Jesteście fest krzywo. W końcu siadłam. W końcu znalazłam przestrzeń na to, żeby w ogóle tak usiąść. Trochę jeszcze was przybliżyłam, żebyście, wiecie, <laughs> byli bliżej mnie. I mam tutaj łyżeczkę. Staram się nie wydłubać sobie oka. Ale to jest jeszcze pokłosie tego, że przed chwilą... To był przed chwilą mój komputer. Jeszcze doleczam się z choroby, zresztą trochę chyba jeszcze mówię przez nos.
I namiętnie piję herbatę z miodem i cytryną. Tło się nie zmieniło. Chyba, nie wiem, nie pamiętam nawet, jakie było w ostatnim filmie. Ale w końcu znalazłam czas, żeby usiąść i jak już zaczęłam to nagrywać, to nagrywam tak partiami. Chciałam to nagrać w formie takiego daily vloga, ale później byłam zawalona na przykład pracą, a później się w ogóle rozchorowałam i to była masakra. Po drodze byliśmy z moją mamą na Ironmanie w Warszawie i kibicować. Zajęła drugie miejsce w swojej grupie wiekowej, co jest w ogóle niesamowite. A to była 1/2, więc wow, bo to był Ironman 70.3. Właśnie za oknem leci jakiś helikopter. Chcę wejść na swój kanał i zobaczyć, jaki był mój ostatni filmik. Mój ostatni filmik to był rzuciłam na studia, reset na nowy semestr. Oh well. 3 miesiące temu. Oh well. To z ciekawych rzeczy na tych studiach dalej jestem. I przede mną jeszcze jest jeden egzamin. Ostatnio nawet ktoś mnie zapytał na Instagramie, czy będę robić jakąś kolejny taki update tej studyjnej serii, jak robię w sumie aktualnie już chyba co roku przed nowym semestrem z takimi moimi jakimiś przemyśleniami, radami i tak dalej. I możliwe, że zrobię taką aktualizację, bo jestem aktualnie po pierwszym takim pełnym roku studiów zaocznych i łączenia tego z pracą i to jest zupełnie inny wymiar studiowania. <laughs> I już widzę, że to może nie być dla każdego. Ale usiadłam, żeby dać Wam update. Przeprosić Was za to, że nie było tak długo filmu, ale naprawdę w moim życiu przez te ostatnie miesiące to była istna sinusoida i dosyć spory roller coaster, więc nawet jeśli miałam głowy do nagrywania, do bycia aktywną gdziekolwiek, próbowałam ułożyć swoje życie, ale dalej mam chłopaka. To jest jedna stała w moim życiu. Fantastycznego, bardzo wspierającego i fajnie jest mieć taką <laughs> osobę w swoim życiu. Nie chcę też znowu obiecywać, bo ja już parę razy tak robiłam, że przez jakiś czas nie było filmu, wracałam, mówię, teraz już będą regularnie i w ogóle wracam. I nie chcę czegoś takiego obiecywać, bo nie mam pojęcia, jak aktualnie szczerze moje tygodnie wyglądają tak, że teraz w poniedziałek na przykład jadę do Krakowa na 3 dni służbowo. Wiecie, jak wyglądało moje rzucenie pracy? W ciągu jednego tygodnia wszystko się podziało, w zasadzie w ciągu 3 dni wszystko się podziało i później jak miałam takie 2 tygodnie próbne, żebyśmy się przetestowali w nowej pracy, to po 2 tygodniach już było dobra, to ja rzucę, żeby już jak najszybciej zacząć tutaj na full time. Przez chyba ponad miesiąc pracowałam na półtorej etatu i tak naprawdę jakieś, nie wiem, 2 tygodnie temu tak full odeszłam z mojej poprzedniej pracy, bo jeszcze tam pomagałam. Ta nowa praca to też jest coś dla mnie oderwanego od rzeczywistości. Przeszłam z pracy full zdalnej na full na miejscu. I jeszcze to takie na miejscu, że często właśnie jeżdżę gdzieś i zaliczyłam już i Poznań, i zaliczyłam i Warszawkę, i parę konferencji tutaj w Trójmieście. Zaraz właśnie jadę do Krakowa na konferencję. Jest ciekawie, do tego studiuję i zaraz kończę pierwszy semestr w sumie, no bo tak Zaczęłam nowy kierunek, więc mam dopiero pierwszy semestr za sobą, więc jeszcze 3. Co najlepsze, tak jak chciałam moją karierę edukacyjną rzucić już po tej magisterce, to zaczęłam kiełkować myśl, żeby zrobić jakąś podyplomówkę gdzieś z zakresu totalnie, który bym nie pomyślała jeszcze pół roku temu, że będzie mi bliski. Trochę nie wiem, co robię ze swoim życiem i trochę nie wiem, do czego zmierzam i czasami mnie to bardzo boli, ale pyknęło mi już ponad 3 miesiące chodzenia na siłownię i miałam trenerkę przez jakiś czas i dietę i trenerka mi bardzo pomogła, 3 miesiące z nią byłam i teraz odeszłam i działam sobie sama, bo to mi niesamowicie pomogło, żeby się przełamać z tą siłownią. To na bardzo duży plus. No i tak sobie teraz codziennie sprawę i to niesamowity fan i cieszę się, bo wróciłam po prostu do tej siłowni. Ja kiedyś bardzo dużo ćwiczyłam na siłowni i to była moja ogromna zajawka i fajnie, bo to wróciło. Próbuję też, żeby mi wróciła taka zajawka z biegania, bo po drodze zaliczyłam Wings for Life na przykład, czyli taki bieg dla tych, którzy nie mogą w Poznaniu. Trochę o innej formule, bo nie biegniesz do mety, tylko meta ściga Ciebie, bo jedzie za tobą Madame Małysz, który Cię ściga w aucie. Bardzo fajna formuła i po tym byłam taka natchniona, jeśli chodzi o bieganie, ale szczerze nie mogę totalnie odnaleźć tej zajawki. Więc walczę, walczę o to, walczę o postrzeganie swojego ciała, a najbardziej to się zagubiona czuję w tym życiu. I chyba wiecie co, ta praca na półtorej etatu to mnie tak dobiła i to sprawiło, że mi ciężko było znaleźć na cokolwiek czas, bo mój dzień wyglądał tak, że szłam do pierwszej pracy, w sensie szłam do pierwszej pracy, jadłam coś po drodze. Daniel niesamowity był w tym okresie, bo naprawdę bardzo dużo mi robił jedzenia i dbał o mnie. Coś przegryzłam, robiłam drugą pracę, szłam na siłownię albo jakiś inny trening i spać. To było straszne. A do tego jeszcze studia. To było okropne. Naprawdę podziwiam osoby, które jakby robią tak dłużej i nawalają po półtorej etatu tak standardowo, bo ja byłam tak przetrana psychicznie już po tym czasie. Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Z chęcią się dowiem, co u was. Dajcie mi znać, co u was, co u was nowego, co się pozmieniało. Dajcie mi może też znać, bym was prosiła, co byście chcieli widzieć na tym kanale, bo mi aktualnie trochę zmieniło się podejście i zmienił się kierunek i mam jakieś pomysły, które chciałabym realizować, ale chciałabym też wiedzieć, co wy chcecie tutaj widzieć. Nie ukrywam, że chciałabym dużo biurowych rzeczy robić i też ubraniowych, bo dla mnie to jest zupełnie nowy chapter, bo chodzę do biura i w końcu mogę ubierać się do biura. I okazuje się, że ogromną bolączką jest dla mnie szukanie ubrań do biura i ubrań takich business casual na jakieś konferencje. To jest straszne. Na tym chyba zakończymy. Szczerze, nie chcę też robić teraz monologu, co się zmieniło, co się działo i w ogóle, bo po pierwsze o połowie rzeczy zapomnę, po drugie to będzie nudne. Chyba będę Wam po prostu pokazywać i mówić z czasem i Wy też zauważycie. I mam nadzieję, że to ktokolwiek tutaj jeszcze jest. Tak wygląda aktualnie moje życie. Mam wrażenie, że trochę hot mess, a z drugiej strony jestem w takim punkcie, w którym naprawdę pół roku temu, jakby ktoś mi powiedział o tym, co się stanie, to miałam tak, ha, dobre. A w tym wszystkim jeszcze dodatkowo Tkwię w mnóstwie przemyśleń i w ogóle nie wiadomo czego i jakimś dramacie dwudziestoparolatki. I włosy mi urosły. Mam bardzo długie włosy. To jest niesamowite. Chodzę i się tym zachwycam. <laughs> To najbardziej interesujący fakt. Uznajmy, że to w tym filmie jest na tyle. Nie wiem, co z tego filmu wyjdzie i jak to w ogóle będzie wyglądać. Dajcie mi znać, co myślicie. Oczywiście bardzo miło będzie, jak zostawicie komentarz. Chyba najmilej mi jest widzieć wasze komentarze i móc z wami rozmawiać. I tak samo jak chcecie ze mną porozmawiać, to zapraszam na Instagrama. Bardzo lubię z wami pisać. Chociaż czasami nie odpisuję bardzo długo. Albo wysyłam głosówki. Ale tak. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną w kolejnych i że kolejne będą jakkolwiek regularnie.